W poprzedniej rolce powiedziałem, że niektórzy z nas nie chcą przestać cierpieć. To ci, którym cierpienie usprawiedliwia ich marną egzystencję. <laughs> Nawet wtedy, gdy wcale nie jest taka marna. Nie chcą odłożyć na bok katolickiej indoktrynacji, no choćby tej związanej z Wielkim Postem. Nie chcą powiedzieć sobie prosto w oczy, jestem na tej planecie, aby dążyć do mądrości, ale nie w bólu i cierpieniu. Nie będziesz tu długo, więc wykorzystaj ten krótki czas na radość i zabawę. Życie ma przynosić satysfakcję. A jeśli nie przynosi, nie żyjesz zgodnie ze swoją misją i musisz coś zmienić. Czasami wszystko.